Wielu z nas, grając w nowoczesne gry komputerowe, zastanawia się, jak one zostały zrobione. Jak to jest, że wyglądają one tak dobrze?
Znów się spotykamy, Wiedźminie. Wasza cesarska mość.
A w tej serii zapoznamy się z biblioteką OpenGL i odpowiemy sobie na część nurtujących nas pytań. Kompleksowo przejdziemy przez wszystkie podstawowe techniki oraz mechaniki wykorzystywane w grach. Część materiałów będzie musiała być bardzo teoretyczna, natomiast tutaj praktyka będzie brała górę. Co jakiś czas pojawi się materiał podsumowujący całą zdobytą wiedzę oraz łączący poznane techniki w jedną całość. OpenGL to graficzne API wykorzystujące możliwości nowoczesnych kart graficznych do generowania obrazu. Jego historia rozpoczyna się w 1992 roku, a jego najnowsza wersja 4.6 pojawiła się 2 lata temu. Cała moc tej biblioteki leży w rozszerzeniach, które są tworzone m.in. przez producentów kart graficznych. Jeśli dane rozszerzenie się przyjmie, całkiem możliwe, że zostanie zaimplementowane w przyszłej wersji. Choć to trzecia wersja była najbardziej przełomową, wprowadzając zupełnie inny potok renderowania, my w tej serii zajmiemy się najnowszym wydaniem tej biblioteki w połączeniu z nowoczesnym C++. Niewątpliwą zaletą tego rozwiązania jest relatywna prostota oraz wieloplatformowość. Przeglądarki mają swojego WebGL-a, urządzenia mobilne mają swojego OpenGL i ES, natomiast struktura wszędzie wygląda mniej więcej tak samo i w taki sam sposób konstruujemy strukturę naszego kodu. Biblioteka została pierwotnie napisana w języku C, choć możemy znaleźć wiele portów, m.in. dla Java, LWJGL oraz dla C Sharpa jest to SharpGL, którego swoją drogą możemy wykorzystać do tego, aby w łatwy sposób stworzyć przyjemny edytor poziomów w trybie okienkowym. OpenGL jest tak naprawdę jedną wielką maszyną stanów i do wersji 4.5 wymagane było przypisywanie danego zasobu, żeby móc nim swobodnie manipulować. DSA, czyli Direct State Access, to rozszerzenie, które weszło w skład specyfikacji razem z pojawieniem się tej wersji. Bindowanie zasobów jest dość czasochłonnym procesem, a dzięki temu rozwiązaniu możemy pominąć tę procedurę i odwoływać się do niego bezpośrednio. Ze względu na naturę biblioteki nie jesteśmy w stanie wyeliminować tego w 100%, ale na pewno możemy zredukować występowanie bindów w naszym kodzie, zyskując na wydajności i zmniejszając skomplikowanie całej struktury. Aby rozpocząć całą przygodę, będziemy potrzebować środowiska. Najlepiej Visual Studio 2019 oraz narzędzia cmake. W opisie tego filmu znajduje się lista bibliotek, które będą nam potrzebne.
Do wczytywania oraz odpytywania o konkretne rozszerzenia wykorzystamy bibliotekę GLEF. Do obsługi wszystkich zdarzeń związanych z oknem aplikacji oraz zdarzeniami wejścia-wyjścia posłuży nam biblioteka GLFW. Bardzo istotnym elementem programowania grafiki jest matematyka, a konkretnie algebra liniowa. Tutaj przyda nam się wiedza matematyczna ze szkoły średniej na poziomie rozszerzonym, by przynajmniej zrozumieć, co się dzieje. Całością obliczeń matematycznych zajmie się natomiast biblioteka GLM. Dodatkowo potrzebujemy biblioteki, które zajmą się ładowaniem zasobów, którymi będziemy mogli manipulować, a jest to stbimage do ładowania tekstur oraz Assimp do ładowania modeli 3D, którego będziemy musieli samemu skompilować w dalszej części tego materiału. Przejdźmy teraz do CMake'a, aby skompilować bibliotekę Assimp. Na początek należy wskazać ścieżkę, gdzie Assimp został wypakowany. Następnie wybieramy przycisk Configure, a po zakończeniu całego procesu Generate. Kolejny krok to otworzenie projektu Visuala. Znajdziemy go w folderze Builds. Jedyne, co nam pozostało do zrobienia, to skompilowanie całego rozwiązania dla każdej konfiguracji debug oraz release. Dla ułatwienia sobie całej sprawy polecam utworzenie dodatkowego folderu libs oraz wrzucenie tam wcześniej wygenerowanych bibliotek z rozszerzeniem .lib oraz .dll. Teraz możemy przejść do najciekawszej części tego materiału, czyli konfiguracji naszego projektu OpenGL. Wybieramy pusty projekt C++. Piszemy proste Hello OpenGL i zabieramy się za konfigurację biblioteki w projekcie. Teraz naszym zadaniem jest wskazanie, gdzie znajdują się poszczególne biblioteki. Najpierw foldery include z plikami nagłówkowymi, potem lib ze statycznie importowanymi binarkami, na końcu wskazanie plików wejściowych bibliotek.
Skonfigurowaliśmy wszystko dla wersji debug, teraz czas na release. Najlepszym sposobem jest skopiowanie wszystkich ścieżek i zmienić tylko nazwy plików wejściowych. W tym przypadku zmianie ulegnie tylko assimp, wystarczy, że z końca nazwy usuniemy literkę D. Teraz sprawdźmy, czy nasza konfiguracja przeszła pomyślnie i odpalmy nasz projekt w obu konfiguracjach. Jeśli pojawi nam się konsola z komunikatem, to znaczy, że wszystko jest w jak najlepszym porządku. To by było na tyle dzisiaj. Po publikacji każdego odcinka od razu na mojego GitHuba wlatuje kod źródłowy. Nie trzeba się martwić o biblioteki, tam wszystko jest. Jedyne, czego potrzebujemy, to cmake oraz środowisko. Na tę chwilę całe repozytorium jest kompatybilne jedynie z kompilatorami z rodziny Microsoftu, natomiast postaram się to w najbliższym czasie zmienić. Zapraszam Was do pozostawienia łapki w górę, komentarza oraz subskrypcji. Jestem ciekaw, co myślicie o takich materiałach.